Witajcie. Dzisiaj sobota, 14 sierpnia. Stoimy na takim parkingu. Jesteśmy w Górach Sowich. Przed nami widzę piękny świerkowo-bukowy las. Za chwileczkę pójdziemy sprawdzić, czy są tam grzyby. Auto mamy tam. Dopiero co wyszliśmy do lasu. Grzebałem trochę w nawigacji. Pierwsze spojrzenie w dół. I mamy młodziutkiego, świeżego prawdziwka. Tutaj mamy to, co zostało spod grzybka. Resztę zjadły ślimaki. Ja postanowiłem dalej używać nazwy podgrzybek. Tak używał mój dziadek, mój ojciec, używa mój syn. Nie będę mówił na małe podgrzybki podgrzyby. I tyle. Tutaj już podpleśniały z jednej strony zajączek. Zostawiamy go. Tutaj maślaczki modrzewiowe się trafiły. Tutaj mam młodziutkiego podgrzybka. Nawet przyjemnie się chodzi po tym lesie. Tutaj synek znalazł przy pniu takiego młodego prawego. Tutaj kolejne grzybki. I jeden stary podgrzybek. Tutaj kawałeczek dalej rośnie drugi. Też już aż wywinęło go. Chodzę sobie tak po tym lesie. Wszędzie znać jelenie. Tak sobie pomyślałem przez chwilę, że może jeszcze jakiegoś zrzuta się tu znajdzie. I chwilkę później syn mówi: tata, znalazłem zrzuta.
I znalazł taki zrzucik. Fajny. Cały, nieobgryziony. Wersja breloczkowa. Także super. Wchodzimy coraz wyżej. Teraz to już wszędzie odchody. Tutaj kolejne. No nic, trzeba się będzie rozglądać. Tutaj ładny goryczak. Wyrasta z takiego próchna. Ich oczywiście się nie zbiera. Las dzisiaj jest ładnie wilgotny. W nocy w Dzierżoniowie trochę padało. Tutaj może też. Ale ogólnie grzybków jadalnych i tych niejadalnych niewiele. Pójdziemy dalej, może jeszcze się coś trafi. Idę w okolicach takiego miejsca, którędy schodzi woda z gór, ale też nic nie rośnie. Tutaj wybija jakieś źródełko.
Jakieś gołąbki zaczynają powoli wychodzić, ale niewiele tego. Także może się tu dopiero zacznie i trochę popada. W Dzierżoniowie na targu babcia mówiła, że nikt z grzybami nie stał. Myślałem może, że po prostu są robaczywe i nie mają czym handlować. A chodząc po tym lesie stwierdzam, że po prostu grzybów nie ma. Tutaj jeszcze cztery młodziutkie maślaczki modrzewiowe. W takim rowie. Naprawdę niewiele tego. Oto całe dzisiejsze zbiory. Garść grzybków. Najciekawsza rzecz. Mały zrzucik. Jednak nie przyjechaliśmy tu specjalnie na grzyby. Mamy inne sprawy do załatwienia. Grzybki to tak tylko przy okazji. Udało się wyrwać na chwilę. Także jak na razie w Górach Sowich, tu nad miejscowością Kamionki, grzybów nie ma. Niewiele tego, może dopiero się zaczną. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć i udanych zbiorów.